Dzisiejsza konferencja prasowa została też poprzedzona spotkaniem roboczym. Na spotkanie, które zorganizowałem, zaprosiłem przedstawicieli marszałka województwa podlaskiego, przedstawicieli Inspekcji Transportu Drogowego, Wojewódzkiego Inspektoratu Ochrony Środowiska, Komendy Policji oraz Komendy Straży Pożarnej. Jeśli chodzi o temat funkcjonowania Centrum Innowacyjnej Gospodarki Odpadami, tutaj temat jest Państwu znany. Na terenie sortowni w ciągu ostatnich lat doszło do łącznie sześciu pożarów. Pożary mające miejsce na przestrzeni ostatnich lat w mojej ocenie stwarzają realne zagrożenie nie tylko dla środowiska, ale również dla życia i zdrowia mieszkańców. Każde takie zdarzenie to nie tylko zagrożenie dla środowiska i okolicznych mieszkańców, ale też spore koszty prowadzenia akcji gaśniczej. Kontrolerzy od samego początku zarzucali firmie niewłaściwe magazynowanie odpadów, które między innymi nie spełniało wymogów przeciwpożarowych. Wojewódzki Inspektorat Ochrony Środowiska w Białymstoku ujawnił listę nieprawidłowości stwierdzonych w ciągu kilku ostatnich lat oraz nałożył na właścicieli sortowni wysokie kary. Decyzję Wojewódzkiego Inspektoratu Ochrony Środowiska podtrzymał również Główny Inspektorat Ochrony Środowiska. Marszałek Województwa Podlaskiego cofnął zintegrowane pozwolenie na dalszą działalność sortowni i choć jej właściciele od tej decyzji się odwołali, to ostatecznie z dniem jedenastego lutego bieżącego roku Ministerstwo Środowiska uznało tą decyzję za ostateczną. Ze swojej strony, aby przeciwdziałać tutaj tem, całej sytuacji, podjąłem następujące działania. Podjąłem starania w celu uzgodnienia takiego ukształtowania ruchu i postawienia znaku, który uniemożliwi wjazdu samochodom ciężarowym. Zwróciłem się także do marszałka województwa podlaskiego i do Sejmiku Województwa Podlaskiego o wykreślenie instalacji poprzez uchwałę Sejmiku, a także zwróciłem się do, do marszałka województwa podlaskiego z wnioskiem o to, aby zażądał usunięcia odpadów z tego miejsca. Poza tym skierowałem także pisma do Komendy Straży Pożarnej, do Komendy Policji. Skierowałem również pisma do wiceministra Spraw Wewnętrznych i Administracji, a także do ministra Sprawiedliwości i zarazem prokuratora general-, generalnego, a wczoraj także złożyłem zawiadomienie o podejrzeniu popełnienia przestępstwa do prokuratury.
Spotkanie, które się dzisiaj odbyło, spowodowało lepszą wymianę informacji między instytucjami w zakresie dalszego działania sortowni i liczę, że wspólnie, skutecznie i możliwie szybko rozwiążemy ten problem.
Panie burmistrzu, no, no wiemy o tych wszystkich rzeczach, które nam pan powiedział, o tych cofniętych pozwoleniach. Natomiast pytanie, co tam się teraz dzieje? Tam śmieci trafiają czy nie trafiają? Wiemy, że nie powinny. Jak, skąd w ogóle
E, zgadza się, śmieci nie powinny tam trafiać, natomiast z informacji, które otrzymujemy, e, wciąż e, są tam prowadzone transporty. E, i, I dlatego też podjąłem decyzję o tym, żeby podjąć działania w tym zakresie.
macie to jakoś udokumentowane, że ktoś tam te śmieci wywozi? To przecież jest obok wasze wysypisko.
Owszem, jesteśmy w posiadaniu e, nagrań poruszających się tam pojazdów i te materiały zostały przekazane prokuraturze.
Kontaktował się pan z właścicielami sortowni w tej sprawie?
To znaczy y, próby, próby kontaktu nie przekładają się na, e, na zmianę sytuacji, e, więc tutaj potrzebne jest działanie wszystkich poszczególnych instytucji w tym zakresie.
Jak rozumiem, chcecie definitywnego zamknięcia instalacji.
Chcemy zamknięcia instalacji, no i usunięcia mm, szacowanych tam prawdopodobnie dwustu ton odpadów.
Jeszcze to chyba więcej to jest.
Przepraszam, dwieście tysięcy ton <laughs> odpadów.
I kiedy rozwiązanie tego problemu tak realnie mogłoby nastąpić? Jaki to jest okres czasu?
Czy jaki to jest okres czasu? Jest, jest to zależne od, od sposobu działania instytucji. Tak? Tutaj poprzez postawienie znaków liczymy, że zablokujemy możliwość wjazdu w ogóle samochodom ciężarowym wożącym tam odpady. A jak, że tak powiem, zostanie odrzucone kolejne odwołanie, liczę, że pojawią się środki do, do tego, aby, aby nakazać firmie usunięcie odpadów stamtąd.
Panie burmistrzu, a co się dzieje z tym wysypiskiem śmieci, które jest naprzeciwko tej CIGO, czyli tym międzygminnym wysypiskiem? Ono jest aktywne nadal, czy nie?
Znaczy, tam działa punkt selektywnej zbiórki odpadów komunalnych, a żeby to też było jasne, wysypisko ma profil taki, że może odbiera, odbierać tylko materiały budowlane, tak? To nie jest wysypisko powszechne.
I tak państwo chcecie wstawić znaki ograniczające wjazd ciężarówek dla CIGO, a nie dla swojego wysypiska.
Tak, takowy, takowy znak e, musiałby pozwalać na wjazd e, śmieciarek, tak, tutaj do, do naszego wysypiska i taka informacja na znaku również ma się znaleźć.
Ja rozumiem, że to by wymagało postawienia patrolu policji na stałe tam, żeby...
Dokładnie, dokładnie. Liczymy na, na aktywność policji w tym zakresie. Też wiem, że od ostatnich dwóch tygodni jest to miejsce bardzo monitorowane.
Z Państwa informacji y, wynika, że ile tych śmieci tam y, mimo zakazu trafiło? Jak często są tam transporty?
To znaczy, informacje, które do nas napływają, e, są o transportach dokonywanych e, niejednokrotnie w godzinach nocnych. Ciężko to oszacować.
Do której prokuratury pan złożył zawiadomienie?
Tutaj w Białymstoku.
Rozumiem, że dotyczy, dotyczy ono czego? Nielegalnego
Podej- podejrzenia popełnienia przestępstwa.
przez spółkę Pure Home, jak rozumiem, tak?
Przez firmy, osoby, które wedle naszych informacji wwożą tam odpady.